Hej, cześć, siemano, z tej strony Panda i ja witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam 5 najlepszych skinów do 1500 V-dolców. Także zapraszam do oglądania. Pierwszym z tych skinów jest Archetyp. Archetyp jest naprawdę bardzo ładnym skinem. Posiada on elementy zieleni, w większości jest szary i ma fajną maskę. Następnym z tych pięciu skinów jest Ladako. Ladako tutaj nie mogło zabraknąć. Ladako jest ubrana w czarno-białe paski i ma bardzo ładną czapkę. Jeżeli chcecie, no to kupujcie, śmiało. Także lecimy do miejsca trzeciego. Na miejscu trzecim umieściłem skina pod nazwą Kuno. Kuno jest to ninja, posiada on lekko zwisające paski i ma naprawdę ładny plecak. Skin jest dość smukły, więc nie będzie Wam zasłaniał ekranu. No to lecimy do miejsca drugiego. A na miejscu drugim umieściłem skina, który jest cały biały. Jest to biała motocyklistka. Posiada ona dwa style, bez kasku i z kaskiem. Według mnie lepszy jest styl bez kasku, ponieważ nie zasłania on ekranu. Także polecam tego skina, no i idziemy do najlepszego skina w tym zestawieniu, czyli do skina z miejsca pierwszego. No a na pierwszym miejscu nie mogło zabraknąć Czarnej Wdowy. Skin pojawił się dosyć niedawno, a jest to skin z zestawienia Avengersi. Wiem, skin nie jest rzadkości, oczywiście epickiej, tylko Marvel, ale jest za 1500 V-dolców, więc pasuje do tego zestawienia. Posiada też on przepiękny plecak, który posiadam. Jest on cały czarny, z elementami pałek, które się świecą na niebiesko. No i skin też ma elementy czerwieni. No dobra, to ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Zostawcie tutaj łapeczkę w górę, no i subika na kanale. No to co? Elo!